Jesteśmy teraz w pewnym miejscu, słuchajcie. Będziemy nagrywać filmik i pokażę wam wszystkich uczestników tutaj. Jesteśmy teraz w pewnym miejscu, słuchajcie.
Ale incepcja.
Będziemy nagrywać filmik i...
Czaisz, jakie jest opóźnienie, stara?
No, tak jest zawsze właśnie.
Dzień doberek.
Dzień doberek, tutaj możecie zadawać pytanka. Witamy, witamy. Patrzcie, jak nas dużo! Przyszedł tutaj Leksiu, tak, Leksiu jest z nami łącznie, on tutaj, patrzcie, tańczy. <laughs> No,
Nie no.
co nie? <laughs> No w sumie ja nie mam nic do powiedzenia, tak tylko... O ja, nie, dobra, może nie będę siadała na podłodze. Ale ładnie, każdy tańczy, wow, fajnie. Ja nawet nie muszę odpowiadać na pytania, bo po prostu tutaj... <laughs> Fajnie, fajnie. Co my tu mamy?
Ceglarski ruch. Zróbmy wszyscy w trójkę ceglarski
No, dawaj, ceglarski ruch.
Już późno, czy idziemy spać?
ruch.
Nie, my w ogóle nie śpimy. Team X nie śpi, my dopiero teraz zaczynamy dzień.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
A oni zrzuty ekranu.
Julia, zamulasz coś. Żegnam państwa.
Jak jeszcze znam ruchy taneczne?
On robi tak, ceglarz robi ten ruch swój taki, jak to było?
No nie, tylko nie ten ruch, wiem jak. Ten
A, tak,
Nie wiem,
o, ten o.
tak, tak.
pokaż to.
Pyk, pyk, psz, pyk, pyk, psz.
O!
Gorszy taniec.
O, i jeszcze tą ręką, potem znowu i w tą, i potem tą.
I jeszcze robię tak.
Co on A! Tak, robi takie szybkie.
Cegła! Na pewno to oglądasz!
To jest tak!
Robi tak.
Pozdrawiamy ceglarza! Ej, ale on jeszcze robi wow, robi tak.
Tak, robi też takie, że tak coś kręci na boku i coś.
Tak.
Jak on to robi? Pokaż to jeszcze raz, to było całkiem wiarygodne.
Julian, on robi takie odgłosy.
Ej, ale to śmieszne, bo on to teraz na pewno ogląda.
Pozdrawiamy O, jest ceglak, patrzcie!
Siema, kochani.
Proszę zaakceptować mój
Ceglak! O, dawaj, weźmy go, weź poproś, albo ja go
Dawaj go do live'a.
Ceglarz!
zaproszę.
Tak, dawaj to, no.
Tak, na dole chyba, no.
O, cegła, do nas! <laughs> Pokażesz nam swój taniec, dawaj.
Ja wolę.
Potrzebujemy tutaj bossa prawdziwego.
Dobra, dobra, Patrycja, widzę, że ty nie umiesz tańczyć tego ruchu. Co ty robisz, dziewczyno?
Ich pokaż się, a nie ja patrzę. Co?
Ja leżę w holu, muszę zaświecić światło. Co robi? Gdzie wy jesteście?
To jest węgla, czemu jest tak ciemno?
W składzie W składzie węgla.
Co jest?
Ukaż swoją twarz, ceglarzu!
Ceglaną
O jest!
Jest i on!
Przejmuję dom!
Zdejmuję dom.
LOL! O nie!
Cegła, dawaj, tańczymy!
No mocne,
Tam jest Bóg, patrzcie, tam jest Bóg!
Czaro!
To jest Bóg!
Czaro!
Nawet samo z nami!
Czaro z nami! Właśnie Czara nie ma, bo Czaro...
Tęsknisz za nim, nie?
Tęsknię bardzo, serio. Czaro, gdzie jesteś? Wracaj!
Misiek, wróć.
Proszę! Czaro!
No dobra, pośmialiśmy się, pośmialiśmy.
Pośmiane i teraz... Pośmiane, pośmiane, pora teraz potańczyć.
Ej,
Ceglarzu, wstawiaj telefon i tańczymy.
Tak.
o której wracacie?
Miał jakieś ataki czy coś, nie?
Chcielibyśmy wiedzieć, nie wiemy.
Jeszcze nie wiemy. Jak on to robi?
Jak tam życie? Życie w Madrycie.
O!
O, jak on to robi?
O, jest, patrzcie na.
Patrz! Kogo dzisiaj?
Kogo?
Kto dzisiaj sprząta cały dom X?
Prawie ja. Wpadło na Oskara.
Oskar nasz!
Teraz.
Kierownik nasz!
Ceglarz, pokaż nam swoje ruchy!
Pokaż ten ruch, ten co go nie umiemy zrobić.
Pokaż!
Tego!
Ten taki z ręką.
Widownia tego, patrz, rozgrzewka! Przysiady, przysiady, przysiady!
Idź trochę w prawo, w lewo!
Rozgrzej nadgarstki! Nadgarstki, staw skokowy! Staw skokowy, dawaj!
Ten z ręką, nie ten z...
O!
Ten!
Ej, to jest wariacja ceglarskiej!
Nie mogę!
A, okej, to.
Dobra, i ten trzeci stary.
I ten trzeci!
Ten trzeci z ręką kręcącą się.
A.
Nie,
Nie!
No to jest nowy ruch!
nie, tego nie było niczego takiego.
Który? Który?
Że on tamten po prostu zapomniał.
Tak, on nie...
No pokaż, pokaż mi, bo ja nie wiem, który.
Ceglarz!
Ten kręci...
A.
Czekaj, to jest dobre. Patrz na to, to jest dobre.
O!
Yeah, czyli to po prostu jest tak. To po prostu tak.
Dobrze! Ładnie, ceglarzu. Ej, ty przypadkiem nie pomyliłeś zawodów?
Ale tego nie słyszałem.
Pomyliłem właśnie, ja powinienem być tiktokerem, no.